Dzień dobry, nazywam się Adrian Dębski. W dniu dzisiejszym usuwamy sad jabłoniowy w okolicy Warki. Usuwamy około trzech hektarów sadu. Z tego co wiemy, klienci nasi, którzy wyrywamy sady, odchodzą od sadu, ale nieliczni sadzą na to miejsce jabłka. Tak?
Robi, tak?
Tak, my wykonujemy usługę, usuwamy sady kompleksowo, zostawiamy pole gotowe pod orkę.
Kompleksowo?
Najpierw wyrywamy drzewa, zwozimy na hałdy, potem przyjeżdża rębak, mielimy na zrębkę i zostawiamy puste pole bez śladu po nas. W ciągu dnia jeden operator jest w stanie wyrwać hektar sadu i kolejnego dnia zwieść. My staramy się działać na dwa sprzęty, więc hektar sadu jesteśmy w stanie sprzątnąć jednego dnia na hałdę, no a w zależności później, kiedy rębak przyjedzie, umawiamy się z klientem i dokończamy usługę.
Czyli pozbycie się drewna, jakby pozbyciem się drewna, tych, tych drzew sadu też się zajmujecie?
Tak, tak, jak najbardziej. My, my przywozimy rębak, my zabieramy całkowicie drzewo z sadu. Tak.
A czy nie ma różnicy, załóżmy, dla tego sprzętu, czy to będzie y, cienkie drzewo, grube drzewo?
Jest różnica. Najlepiej wyrywa się jabłonki osobiście jak dla nas. Najmniej korzeni zostaje w ziemi i najłatwiej wyrwać. Ale wyrywamy, zajmujemy się wszystkimi drzewami, tak? Dłużej się schodzi z wiśnią, z śliwką, dłużej się schodzi, ale jesteśmy w stanie to zrobić bez problemu.
Dobra, bo też te, te wyrywasz drzewo, ale też te korzenie o, o, otrz-, otrze-, otrze-.
Otrzepuję, tak, bo później przy rębaku, jak rębak przyjeżdża, to staramy się jak najmniej e, ziemi, żeby było potem w zrębce, bo oczywiście jak karpa zostanie cała w ziemi, no to więcej ziemi mamy piasku potem w zrębce.
A z jaką prędkością e, starasz się mniej więcej operować sprzętem?
To naprawdę ciężko powiedzieć, czy są słupki przy drzewku, czy nie ma słupków.
A no właśnie, bo tutaj słupy są, a były, a nie ma.
To też różnica, tak.
Czyli co wcześniej e, gospodarz musi sam?
Tak. Tak, staramy się i prosimy gospodarzy o to, żeby usuwali słupy, druty, nawodnienia przed, przed wyrywaniem. Ostatecznie mogą zostać słupy, same słupy, tak? Drut, nawodnienie, wszystko musimy mieć usunięte z sadu, no bo uszkodzimy. Ze słupami jesteśmy w stanie wolniej, ale zrobić to. Niektórzy gospodarze wolą zostawić słupy, bo na przykład nasadzenie następne robią na tym samym rozstawie i tak dalej, więc jesteśmy w stanie to obejść.
Okej.
Ale druta i nawodnienia niestety musi mieć usunięte.
Nie.
Koszt naszej usługi kompleksowej wynosi od półtorej do dwóch tysięcy złotych za hektar, w zależności oczywiście od stanu sadu.